Opole.
W imię Świętej i Niepodzielnej Trójcy. Amen. My, Kazimierz, z Bożej łaski książę Opola.
Korfantów.
No, strzelaj! Strzelaj, strzelaj! Strzelaj w ten obraz!
Nie, nie, kiedy się boję. No boję się, bo te kule lecą jak chcą. Ona je zawraca.
Co gadasz, głupi ty? Strzelaj!
Kędzierzyn-Koźle.
Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
Opole.
Witam was, ciule! Tak właśnie przywitałem publiczność na pierwszym Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu.
Grudziądz.
Bo serce ułana, gdy położysz je na dłoń, na pierwszym miejscu panna. Przed panną tylko koń.
Och, Janek, naprawdę wybrałbyś konia? Konia zamiast swojej narzeczonej?
Warszawa.
Kochaj bliźniego jak samego siebie. Kochajcie obcego, bez względu na to, w jakiej świątyni Bogu cześć oddaje, do jakiego plemienia należy.